Dzień dobry moi drodzy, tutaj Julia Machunik, witam na moim kanale. Mamy poniedziałek, także zaczynamy nowy, typowo domowy vlog. Ja ogólnie myślałam, że zaczniemy ten vlog jako that girl, że wstajemy o 7, ile możemy zrobić, bla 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 bla. 11:30, wstałam o 11:00. Nie wiem, co się stało z wszystkimi budzikami, które były na 7. Wczoraj padłam o godzinie 22 po spacerze niedzielnym, bo byłam tak mega już zmęczona, bo ogólnie muszę was przeprowadzić właśnie przez temat, bo mój wygląd też tutaj dużo mówi, mam w ogóle katar, bo się trochę przeziębiłam. Moje włosy to są włosy festiwalowe, tu jest dużo brokatu, lakieru, były różne fryzury, ponieważ przedwczoraj i przedprzedwczoraj mieliśmy festiwal. Po tym festiwalowym maratonie po prostu weekendowym w moim mieszkaniu jest taki syf, jeszcze była u mnie koleżanka na noc, więc wszędzie są ubrania, kosmetyki, jedzenie, pudełka z pizzy. Także ja, jak i moje mieszkanie potrzebujemy porządnego ogarnięcia. Poczekajcie, bo tutaj shisha to Boże! Dobra, tu mniej więcej tego nie widać. Jezus, jest masakra. W każdym razie z nowych tych rzeczy catering. Oh yeah, na razie sobie wzięłam próbny tydzień, zobaczymy jak dalej. Ja naprawdę liczę, że mi to będzie smakowało i to będzie dla mnie okej, bo ostatnio ja kocham gotować, uwielbiam, ale ja ostatnio naprawdę nie mam czasu i przez to moje jedzenie wygląda bardzo źle. Ja w ogóle przez ostatnie 2 tygodnie chyba nie nagrywałam domowego vloga, ponieważ naprawdę sporo się działo. No i przez to właśnie moje jedzenie, no było jakie było. Włączę muzykę i lecimy, sprzątamy. Tutaj macie taką małą część, to mniej więcej tak wygląda całe mieszkanie. Widać, że tutaj baby się szykowały przez kilka dni. Bibi dostała taką zabawkę, bo miała w ogóle drugie urodzinki i mamy taką zabawkę, która już jest trudniejsza, bo tam te wszystkie to rozwala po prostu w minutę i już jest taka mądra dziewczynka, tak? I ona się tak właśnie ze mną bawi i pokazuje jeszcze na początku, co ma ruszyć. Tu mamy coś. A nie, tutaj też zjadłaś. Dziewczyno! Tutaj jeszcze coś jest. No dawaj, przesuwaj to. To przesuwaj, to przesuń. O to. No i w dół, w dół to przesuwaj. Przesuwaj to w dół. O tak, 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 brawo! Daj łapkę. Tutaj łapka. Łapka tu. No nie denerwuj się. Tutaj łapka. Dobrze, że Bibi nie wygląda jak typowe dziecko, którego tata uczy matematyki. <laughs> Ciesz się, Bibi. Ciesz się, że się nie leją łzy. Albo nie musisz mi świecić latarką. Dawaj, przesuwaj. Dobra, zaczynamy od zmywarki. Zawsze lubię od tego zaczynać. Pozbywam się wszystkich naczyń z całego mieszkania. Także robimy zmywarę. Ogórki. Kuchnia wysprzątana, nawet już zmywara się umyła. Wszystko wysprzątałyśmy, razem oczywiście, tak? Twoja zabawka nie jest już na miejscu, bierz ją.
Na miejsce dawaj zabawkę. I tak, pokój też posprzątany. Tutaj też było milion rzeczy, także super. Lustro trzeba umyć i w ogóle kurzy nie wycierałam i podłogi nie odkurzałam, ale już jest za późno, także to już zrobię jutro. Co prawda nie zrobiłam dzisiaj niesamowicie dużo, ale nie wypoczęłam na tym weekendzie i po prostu brakuje mi takiego jednego dnia na oddech, a jutro mam właśnie rano spotkanko, także jeszcze się muszę przygotować na to spotkanko. Jutro też już lecimy i dla Was nagrywam film, ale teraz jest wieczór i znajomi mnie próbują wyciągnąć na grilla, ale nie, ja zrobię sobie ten wieczór taki self-care. Mam ochotę sobie po prostu rozłożyć farbki, puścić muzyczkę i się, wiecie, tak wychillować, tak odpocząć. Dawno po prostu nie malowałam, nie robiłam czegoś takiego plastycznego, a ja uwielbiam w ten sposób odpoczywać. Także zapalam świeczuszki, włączam muzykę. Czy najpierw umyję włosy? Może jeszcze umyję włosy, to przynajmniej to jeszcze będę miała z głowy. Wiecie co? Zmiana planów, bo się popatrzyłam na nią. A Bibula miała swoje drugie urodzinki, to widzieliśmy na Instagramie. I moi rodzice, dziadkowie Bibi, kupili jej prezent na urodzinki. To jest przepiękny prezent, sama właśnie chciałam jej to kupić. Gdy coś się daje Bibi, to trzeba tak bardziej podsycić, żeby ona się bardziej cieszyła. Także uwaga, zaczynamy teatrzyk. Patrz! To jest dla Bibusi! Dla Bibusi Bibi to dostała na urodzinki. Co to jest? Co to jest? Zaraz rozłożymy coś dla Bibusi. Ona już się cieszy. Super! Ale ekstra! Piękne! Poczekaj, mama ci złoży. Zejdź na chwilkę. Zejdź na chwilkę, to będzie twoje, no. To będzie twoja podusia. Już zostajesz na tej, ojejku, podoba ci się ta podusia. Ale ekstra, ale dostałaś prezent od mamy? Mama i tata? Oczywiście nie mogę zapomnieć o Oli, bo Ola to nawet sama kupowała. Także tutaj też brała czynny udział, no. Ale rodziców nie ma, to jest od rodziców. Chodź tutaj. Ola nie przyjdzie, wiesz, jeszcze Oli nie ma. Jezu, ona pobiegła pod drzwi. My się chyba źle zrozumiałyśmy, Bibi. No weź tam sobie do środka. No weź tam. Nikt nie przyszedł, Bibi. Bibi dostała prezent na urodzinki, a ja dostałam na Dzień Dziecka taki słodki naszyjnik. Jest super. Daj piątkę, jak ci się podoba. No i ekstra.
Śliczna jestem, cześć księżniczko.
Cześć.
Bibuś.
Ale chyba się spodobało.
Cześć.
Puściłam, hej, ale ty zmęczona jesteś.
Cześć, cześć Bibi. Podoba ci się, tak? No nie.
Hej, kiedy przyjedziesz do nas? I twój dziadziuś, o.
Bibi.
Cześć, cześć.
Dobra, ja sobie trochę pochillowałam. Lubię sam fakt malowania, sam fakt jeżdżenia po prostu tym pędzlem, mieszania farbek. Cały czas u mnie leciała lana i tak naprawdę patrzę się, już jest druga w nocy. Ja lubię sobie tak wyłączyć światła, zapalić świeczki, cisza, spokój, tylko ja, farbki A tutaj Bibi Słodziak sobie śpi. Także dzisiaj intuicyjnie wyszło takie coś, niby jakieś jezioro, coś tego typu. W ogóle nie miałam płótna, więc tak mi się malowało jak malowało, bo to wszystko też poprzemakało. Lecę spać, ale przypomniało mi się, że jeszcze dzisiaj miałam taką słodką dziewczynkę, która miała taką piękną sukieneczkę z Krainy Lodu i powiedziałam jej, że ma śliczną sukieneczkę i że też bardzo lubię Krainę Lodu i jej się zrobiło chyba miło, bo była taka, wiecie, zadowolona. Fajnie jest być miłym i się dzielić taką pozytywną energią. Takie przesłanie moje przed snem, tak, naładowałam się tym self-care po prostu i czasem ze sobą. A ty co?
Wstajemy, co? Wstajemy! Wstajemy!
Zrobiłam sobie poranną pielęgnację twarzy, teraz jeszcze nakładam SPF, bo wychodzę z bibulą na poranny spacerek. Jest w ogóle przepiękna pogoda, także zjem sobie śniadanko na balkonie. W ogóle zobaczmy, co mam dzisiaj do jedzenia. W mojej twarzy ostatnio pojawiają się jakieś pierdoły. Odstawiłam tabletki anty, więc myślę, że teraz mogę mieć sporo różnych rzeczy, bo i na plecach mnie wysypało, i na pośladkach, także super, zaczynamy zabawę. Już kiedyś zrzucałam tabletki anty i było wesoło. Nie no, oby było lepiej. Taką śliczną zabawkę. Proszę mi dać zabawkę. Na śniadanie sobie wybrałam pancake z musem porzeczkowym z ricottą i owocami. Także to wygląda naprawdę dobrze. Zadowolony piesek, tak? Był na spacerku. A kto tak ukrył tutaj zabawkę? Myślałeś, że nie zobaczę? Myślałeś, że jej nie zobaczę? Ale idź najpierw napij. Idź piciu piciu zrób. Idź piciu piciu. Musimy sobie zrobić kawę. Oczywiście musimy sobie powajbować do jakichś piosenek. Jaka dzisiaj piosenka wleci? Dobra, losujmy z playlisty do malowania.
Nie robię zdjęcia, nie podpiszę tobie płyt, nie mogę zmieścić.
Akceptuję i za to ją kocham.
Śniadanka sobie słucham podcastu Banał, aczkolwiek spróbujmy razem te pancake'i. Spoko. Dobra, proszę Państwa, lecę teraz na spotkanko, także widzimy się zaraz. Mam nadzieję, że to będzie fajne, owocne spotkanko. Porobiłam wszystkie rzeczy na dzisiaj. Teraz właśnie z Bibulą się bawię, aczkolwiek jestem głodna, także zjem sobie... O, wyciągnęłam pierwszą tą tortillę, która niby ma być kolacją, ale dobra, zjedzmy najpierw to, a później lecę jeszcze na grilla do znajomych. Tak, akurat widzicie, wczoraj miałam ochotę pobyć sama ze sobą i akurat grill został przełożony, także super, nic nie straciłam, grill jest dzisiaj, także właśnie się przejdę i powiem wam, że fajnie mieć tak wysprzątane mieszkanko, że o dziwo dzisiaj nawet nie musiałam nastawiać zmywarki, wiecie, ja codziennie coś sprzątam w tym mieszkaniu, a tutaj, proszę Państwa, jest piękny porządek, mam czas, elegancko. Próbujemy, powiem wam, że Nie, nie no! W ogóle teraz miałam wyciszony telefon, miałam taki tryb dla mnie, bo sobie właśnie nagrywałam i ogarniałam wszystkie rzeczy i kurier się do mnie dobijał. <laughs> Zobaczyć, czy jestem w domu i otwieram mu, a on mówi: o, jest pani, a ode mnie pani nie odbiera, dzwoniłem ileś tam razy. No cóż, sorry, miałam czas dla mnie. Naprawdę miłe zaskoczenie. Jest dobrze, dobra, włączam sobie coś. Szybko sobie obejrzę coś do jedzenia i później się przebiorę na grilla. Co?
Jak mówiłaś, to nie zamknij oczko, to ja zamykałam.
O, ale jesteś taka słodziutka.
Julia, przestań, to był cytat Julii. Do Bibi.
Jesteś taka słodziutka.
Julia, ja chcę ci coś powiedzieć od 10 minut.
Co mam poradzić, że mój pies ma biwak? Ja chcę tylko powiedzieć właśnie, co robię, czyli będę zmywać makijaż, a Ola będzie mi opowiadać jakiś story time, bo ja z Olą gadam na kamerce cały dzień praktycznie. No, dajesz.
No przysięgam, kiedyś miałaś wklęsły pępek.
Ola, nigdy nie miałam wklęsłego pępka!
Miałaś.
Ola, zawsze miałam w środku.
Przysięgam. No nie, bo ja już zasypiam.
O kurde.
Julia.
Ej!
Julia, ty jesteś ta jedna emo w klasie, a nie... Nie, ty jesteś jak ta jedna, co zerwała z chłopakiem 10 razy w klasie i ma załamanie nerwowe 10.
To wytnę. Dzień kolejny, ja nie wiem, naprawdę. Wczoraj położyłam się po tym grillu spać, super fajnie, ustawiłam sobie budzik 8 i 8:30 w razie czego. Wstaję, biorę telefon, a on nie działa. Co się okazało? Rozładował się. Rozładował się! Aaaa! No i znowu wstałam po 11. Pospacerowany, moi drodzy, dzisiaj jest 27 stopni, jest tak pięknie gorąco, ale idę montować dla was filmy. Dokładnie tak. Pa, pa! Pa, pa! Macham, jakby mnie co najmniej tata widział. Dobra, powiem wam, że w tym tygodniu mamy jakiś fatum ze wstawaniem. Po prostu ten tydzień mi mówi, nie będziesz that girl, nie będziesz wstawać o 5 czy o 3, żeby pójść na siłę. Jutro! Spróbujemy znowu jutro. Robię sobie kawkę właśnie. Kawka na wynos dzisiaj. Dzisiaj towarzyszy mi to cappuccino, ja łagodnie uśmiechnię. Woda z lodem i cytrynką. Jest przepiękny dzień, ale ja właśnie siadam do montażu. O kur... Boże, moja pamięć jest jaka jest. No nie, no muszę iść po ładowarkę. Dobra, muszę wszystko opłacić, bo mi zaraz... Nie wiem, co mi zrobią, ale lepiej, żeby tego nie robili. Tak, jestem takim szczęśliwym piesunciem. Taki szczęśliwy piesuniu jestem. Chodź do mamci. Chodź do mamci. Mama kocha pieska, tak. Powiem wam, że miła odmiana teraz mieć praktycznie cały tydzień z domu, bo poprzednie tygodnie właśnie praktycznie cały czas spędzałam poza domem i Vivi już była taka za mną stęskniona. Chodź tu, Bąbel. A teraz widzisz, cały tydzień prawie masz matkę w domu.
O, chce mi się kichać. Okej. O, latarka. Oh yeah, melanż! Dzisiaj w ogóle jest Boże Ciało, więc dzisiaj jest wolny czwarteczek. Ale u mnie nie będzie to wolny czwarteczek, bo pracujemy po to, żeby mieć weekend wolny, bo na weekendzie właśnie przyjeżdża do mnie Madi, lecimy na imprezkę, więc teraz dzisiaj i jutro muszę pracować na wyższych obrotach. Oh yeah! Jeszcze ciepłe. Nice. Mam taką ochotę na frytki i burgera. No i idealnie! Idealnie! Kocham takie powolne dni, gdy naprawdę już sobie myślę, dobra, ja po prostu jem i oglądam. Boże, jak cudownie! Boże, jak fantastycznie! Dobra, widzowie, mamy godzinę 22. Ja obejrzałam sobie kilka dobrych odcinków, ale już na razie wystarczy. Umyłam się cała, umyłam włosy. W tym tygodniu musiałam sobie trochę naładować baterię i trochę wychillować. Bisia! Ty za to nie musisz ładować baterii, co? Daj mi powiedzieć coś przez minutę i zrobić pielęgnację. I też w ogóle to było dla mnie takie dziwne, ponieważ ostatnie 2-3 tygodnie spędziłam praktycznie cały czas z ludźmi i to kilka po prostu spotkań jednego dnia. I nagle, gdy tak siedziałam cały tydzień w domu, czego mi oczywiście brakowało, bo musiałam naładować baterie społeczne też, ale tak nagle jakoś tak po prostu dziwnie, dziwnie było nagle spędzać cały czas tylko w domu. I przez to, że tak sobie właściwie siedziałam, to i mi trochę wena spadła, bo jakoś stwierdziłam, że nagrywanie vloga cały czas w domu jest nudne i właśnie nie wiem, jak ten vlog w ogóle wyszedł. Tak wiecie, załączył mi się trochę overthinking, którego bardzo dawno nie miałam. Ten rok jest dla mnie super. I ja dawno już nie miałam takiego good vibes i naprawdę czuję się cudownie. I właśnie gdy nagle pojawia mi się tak dużo myśli, nagle się stresuję, ale nie wiem do końca, czym się stresuję. Więc po prostu dawno takich uczuć w sobie nie miałam i jakoś tak zaczęłam, wiecie, wy mi tutaj piszecie, że super film, bla bla, a ja tak sobie myślę, to nie było zbyt dobre i wiecie, tak się zaczęłam doszukiwać różnych minusów i tak o główkę trzeba dbać, ja z każdym rokiem jestem coraz bardziej świadoma, wiecie, różne właśnie rzeczy, poznawania siebie. No i mam tego rezultat, bo naprawdę jestem mega zadowolona z tego roku i tego, jak sobie ze wszystkimi jakimiś myślami radzę.
Serial Netflix.
Ja pierniczę, widzowie, jestem tak po prostu zła. Wczoraj sobie poszłam spać wcześniej, ustawiłam budzik na 8. Nie, naprawdę, ja nie wiem, jakie jest fatum w tym tygodniu, ale ja dzisiaj miałam iść na pobieranie krwi. Wstaję, biorę telefon do ręki i on był jakby taki cały, kurde, jakby ten budzik dzwonił, ale no po prostu ściął mi się cały ten telefon, w ogóle ten budzik nie zadzwonił i patrzę się, znowu 11. No po prostu, naprawdę ja mam dość, ja nawet, wiecie, już tak przez sen sobie myślę, Jezus, ja tak długo śpię, ale dobra, wiem, że mam budzik, no to wstanę, fajny dzień, super, wyspałam się, a tu po prostu 11.
Ej, dobrze, że ja w ogóle nie miałam żadnej takiej ważnej rzeczy, wiecie, w stylu byłam z kimś umówiona, no bo dobra, pobieranie krwi to jest coś, na co mogę sobie pójść jutro, ale no still, po prostu nie dzwonią mi budziki.
Ja do śniadanka robię sobie szybkie opalanie, bo akurat jest tutaj słoneczko piękne. Zaraz biorę prysznic i zaczynamy już działać. Dokończę sobie montaż, wrzucę wam film, zrobię miniaturkę. Ogarniamy się, co nagram na TikToka.
Gdzie jest piesek? Tutaj! Tutaj! Dawaj! Ale ty jesteś szybka dziewczyna, ja nie mogę, dawaj!
Okej, dzisiaj była misja zakupy. Tragedia. Nie kupiłam nic, co chciałam. Nic. Naprawdę nie wymagałam dużo. Chciałam cokolwiek basicowego, jakiekolwiek koszulki z nadrukiem. Cokolwiek prostego, naprawdę, żeby mieć w czym chodzić. Zjadłam wrapa i frytki i ja nie wiem, chyba okres mi tutaj puka, bo mam taką ochotę na lody. Na lody z Maka, z polewą McFlurry. McFlurry Lion Caramel. Idziemy, mam ochotę na te lody. Te zakupy były totalnie nieudane, po prostu zmarnowałam tyle czasu, tyle ludzi. No właśnie, dobra, nie było aż tyle ludzi, ale były mega długie kolejki. I generalnie tyle razy się przebierałam, nienawidzę w ogóle przymierzać ubrań, ale stwierdziłam, dobra, no już będę coś przymierzać, bo zazwyczaj po prostu kupuję, przymierzam w domu i oddaję, ale stwierdziłam, nie chce mi się jechać kolejny raz do galerii i to miały być takie większe zakupy, że totalnie co mi się tylko podoba, biorę, kupuję, bo po prostu potrzebuję ubrań. Tak chodzę po tych sklepach, wszystko jest mega dziwne, brzydkie, w ogóle mi się nie podoba, materiały tragiczne, albo wszystko po prostu prześwituje. W Bershce to ja wzięłam do przymierzalni, nie wiem, z 20 rzeczy, wszystko było z takich materiałów i tak uszyte, że po prostu porażka. Ja nie wiem, gdzie ludzie kupują ubrania, ale ja potrzebuję ubrań.
Ojejku, jejku, to kto jest takim słodziaczkiem? Co tu się wyprawia? Co tu się wyprawia? Teraz tu. Już tu! Skaczemy przez przeszkody. Dawaj, chodź tu! Chodź tu! O, super! O. Idziemy na balkon zjeść truskawkę? Wiesz, że mamy dojrzałą truskawkę na balkonie? Au! Idziemy zjeść truskawkę na balkon?
Mamy tutaj piękną, dojrzałą truskawę i tu jeszcze jedną.
Z samego rana byłam na pobieraniu krwi, także pamiętamy, badamy się.
Obudziłam ją odgłosami i się po prostu na mnie patrzy jakby. Bibuśka, jesteś teraz troszkę przerażająca.